No witam na następnych rybkach. Dzisiaj porzucamy sobie tutaj, mamy odcinek około o, jakieś sto pięćdziesiąt dwieście metrów od tego wypustu. Tutaj jak się kończy podest. No ile się da do mostu pokoju. Trochę było ciężko zejść. Tak zwana kaskaderka. No witam na następnych rybkach. Dzisiaj porzucamy sobie tutaj, mamy odcinek około o, jakieś sto pięćdziesiąt dwieście metrów od tego wypustu. Tutaj jak się kończy podest. No ile się da do mostu pokoju. Trochę było ciężko zejść. Tak zwana kaskaderka. Dobra. Dobra. Dobra, zobaczymy. Trochę brzydka jest pogoda, bo deszcz siąpi. No ale tam z półtorej godzinki można wytrzymać. Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego grudnia, więc sami wiecie, że niedługo się skończy polowanie na szczupaczka. Na przykład. Na zębatę. Także jeszcze troszeczkę można sobie porzuca-, porzucać, tym bardziej, że na dworzu jest osiem stopni, czyli dość ciepło. W oddali most grunwaldzki, nasz piękny most grunwaldzki. Okej. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy kawałek dalej.
Tu jest niezła skarpa. Dobra. No, jeszcze kawałek. Tutaj. <clears throat> No dobrze. To rzucamy. No dobra. Tym samym zobaczymy. Chyba kaptur ubiorę, bo już zaczyna mi, coś czuję, czapka przesiąkać. Lekko. To jest taki kapuśniaczek, no ale jest upierdliwy, jakby nie patrzył. Po chwili będą ręce mokły. Tam o plecy, o nogi to się nie obawiam. Dobra. Nie liczę dzisiaj za bardzo na rybkę. <coughs> Dzisiaj jest raczej test kamery. No i takie ostatki. Dosyć ryzykowna akcja. Pierwszy raz tutaj jestem. Co prawda jestem kawałek od mostu jednego, drugiego. Widzicie, Wrocław się budzi. Samochody, tramwaje. Ale nie ma tu zejścia takiego normalnego, legalnego. Później wam pokażę, jak tutaj zlazłem. Nie ma tu zejścia takiego. Trzeba po prostu sposobem alpinistycznym. <laughs> Mało tego, nie wiem, jak na to by się straż miejska zapatrywała, ewentualnie policja. No i jeszcze do tego wszystkiego nie wiem, czy nie mam pewności, czy na tym parkingu, którym stoję tutaj, to jest bezpłatny parking, czy płatny. No nie widziałem nigdzie parkomatów. Nie widziałem parkomatu, więc szukałem parkomatu wręcz. Więc myślę, że to jest bezpłatne miejsce parkingowe. No zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No, ostatecznie wiecie, Wigilia się zbliża i najgorsze gadziny nawet ludzkim głosem umieją przemówić. A może nic dzisiaj, żadnego prezentu nie dostanę w formie zbliż- zbliżeniowej płatności.
Dobra, rzucamy dalej. Na chwilę przerywam, bo muszę coś tutaj zmienić. I słuchajcie, coraz bardziej deszczyk kropi, ale jeszcze bąbli na wodzie nie widać. Czyli jeszcze to nie wróży przewlekłego deszczu. No, ale coraz bardziej. Do mostu mam jakieś sto pięćdziesiąt metrów, to jak mi się uda dojść, mnie nie zmoczy, to sobie połapiemy jeszcze rybki. A z tego względu, że jutro już Wigilia jest, to chciałbym moim widzom i wszystkim, którzy ten filmik będą widzieć, złożyć życzenia zdrowych, wesołych, pogodnych, chociaż może tak nie będzie, ale przynajmniej ciepłych świąt Bożego Narodzenia. No i cóż, spotkajmy się, no jeszcze w tym roku się spotkamy, tak myślę, na pontonie zraz. I zobaczymy się w przyszłym roku już. Chyba najpierw zaczniemy od kleni, od gruntu. O, patrzcie, mamy kormorana czarnego. Wszystkim miłośnikom wędkarstwa życzę wszystkiego najlepszego na święta i na przyszły cały rok. Aleluja. Dobra, rzucamy. Robi się coraz jaśniej. <coughs> Przepraszam. Na razie tylko fajne zaczepy mam. Dosyć ciekawe. Wyglądające jak zwykle jak branie. <coughs> No dobra. Troszeczkę jakby zmniejszył się deszczyk. Dobra.
No to jest taka opaska kamienista, dosyć z ostrym spadem w dół do około, na moje oko, dwa i pół metra do trzech miejscami. Spad ma, no ja wiem, jest, ten spad, usypane kamienie są, ja wiem, w, w kątem czterdziestu pięciu stopni od nabrzeża, czyli dosyć, kurde, felek blady zaczep. Dobra, uwolniliśmy się. Dosyć fajnie. A jeszcze raz rzucę. <coughs> Daleki rzut. Fajny rzut. To jakoś tak nie ma jakichś tragicznych zaczepów. Można się uwolnić z tych kamieni, z jakichś... Widziałem też jakieś gałęzie, konary leżały. No fajne miejsce na pewno. Na pewno tu jest mała presja wędkarska, bo dostęp jest strasznie ograniczony. Pod koniec filmu wam śmieszną akcję nagram, jak nie zapomnę. A na razie cisza na kiju. Nic się nie dzieje pod wodą, nad wodą. <clears throat> Kaczki, kormorany, łabędzie widzę w oddali. Płyną sobie, ale może coś nam huknie. Jeszcze. Jeszcze nic straconego. No i mało tego niebo się coś przeciera, widzę. Dobra, idziemy dalej. Niebo się coś przeciera. Może, o, nawet już przestaje padać też. Już tak słabiutko siąpi. Miło byłoby przyciąć szczupaczka na koniec roku. Taki akurat na stół wigilijny, jak to się mówi. <laughs> Nie, żartuję. Każda rybka musi mieć wolność. Sami wiecie, jak to jest. Nie ma ryb, Odrę nam podtruli. I jeszcze jak wędkarze, mięsiarze by zabierali ryby do domu, no to już w ogóle byłoby wesoło. <clears throat> Więc free. No ciekawe miejsce z trzcinką. Aranżacja taka jakby na, nad jeziorkiem. No ale to jest jakaś drobnostka taka trzcinkowa, tylko kępka.
Ale rybka może być w okolicy, jak najbardziej. Dobra. Łapiemy dzisiaj na obrotówkę. Taka srebrna. Mamy stalkę na wszelaki wypadek, jakby zębaty się trafił. O, plecionka już częściowo do wymiany tutaj na końcu. Trzeba odciąć kawałek od tych zaczepów cholernych. Dobra, rzucamy dalej. Stan wody normalny w Odrze. Woda nie zmącona za bardzo. Syf nie płynie. Nurt jest dosyć taki rześki. Na Opatowicach najwyraźniej Jaz ma opuszczone chyba wszystkie zapory. <coughs> Która jest godzina? Pół do dziewiątej. Godzinkę łapiemy już. Gdzieś tak. A jeszcze z godzinkę i trzeba wracać do domu, sałatkę warzywną robić. Pomóc trzeba w domu żonie. Bo samo się nie zrobi. O, kurwa. Dobra. Idziemy dalej. Kurde. Sztajfole tu rzucają butelki, tłuką kapsle. Nie wiem, co tu jeszcze jest. Wszystko tu można znaleźć. O, zobaczcie. Puchy. Kurde, felek. Ale tu jest bagno. Dobra, tu jest fajne miejsce. Tu się zatrzymamy.
Tu się zatrzymamy. Wiecie, zazwyczaj w pierwszych tam dwóch, trzech rzutach coś się <coughs> przepraszam, dzieje. Najbardziej. Najczęściej może. Więc zobaczymy. Może a nuż widelec tutaj coś w pierwszym rzucie dopadnie moją blachę i ją zmolestuje. No kurde, myślałem. Nie, coś tam jest płytko. Blacha mi się odbija, tłucze się o kamienie. Aby nie było zaczepu jakiegoś większego. No dobra, wrzucamy dalej. Wrzucimy troszkę dalej. O, deszczyk przestaje. Ech, dobra, zobaczcie, taka ładna sceneria. Tutaj za trzcinkami se stoimy. Tam następne trzcinki. I to w centrum Wrocławia, dokładnie w centrum. Muszę się nauczyć nagrywać tą kamerą, bo pierwszy raz ją mam w terenie dzisiaj. Muszę potrenować te ustawienia. Nie znam się jeszcze na tym. Więc no, tak mi się wydaje, że na wszelki wypadek mam yy, w cztery K trzydzieści klatek na sekundę. To chyba jest dosyć dobre ustawienie jak na pierwszy raz, na próbę, na test. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, słuchajcie, łapię sobie, łapię sobie tutaj. I nagle widzę coś takiego się unosi pod wodą dziesięć centymetrów. No i okazuje się, wlazłem <clears throat> do wody po kostki, co prawda, i wyciągnąłem takiego wopka. Świeża sprawa tegoroczna na jesień. trzydziestocentymetrowa fajna stalka. Taka ciekawa agrafeczka na końcu, że tak powiem, do zapięcia. Znaczy agrafka tutaj, z tej strony przy tym, a z drugiej strony takie jakieś, nie wiem, czy to są takie zaczepy, czy to jakieś zdekompletowane jest coś. Dobra. W każdym razie na pusto do domu nie wracamy. Coś tam, <laughs> jakiś zysk jest. <laughs> No słuchajcie, teraz naj, najciekawszy moment naszej wyprawy, czyli trzeba się jakoś wydostać tu pod górę. Więc dobra, oby się nie ześliznąć z tych kamieni. Kurde, felek.
Dobra, mamy tu linę naszą od samochodu. A w sumie to powiem wam szczerze, że w tych gumowcach z góry to groźnie wyglądało. Ale już jestem. Także kończymy zabawę. Jeszcze tylko tą linę odplączę. Kończymy zabawę na dzisiaj z wynikiem jeden zero dla mnie. Może nie było ryby, ale woblera wyciągnąłem z Odry. Komuś się zerwał, w zaczepie był. Tak to wygląda z góry. Powiem wam, że z góry to strasznie wygląda. Jeszcze mokre kamienie. Ale z dołu ujdzie. Idę jeszcze po tą linę. To na razie, trzymajcie się, hej. <laughs> Łapka w górę, jak się da. A jak nie, to i tak dziękuję. Do zobaczenia, być możliwe na pontonie jeszcze w tym roku albo z gruntu. Ale jeszcze się chyba spotkamy.